Pościg za szarym Cloverem, taktyczny kanał pierwszy.
Jednostka Tom czterdzieści cztery na kanale. Prosimy dziesięć dwadzieścia.
E, Tom czterdzieści dwa ścigamy szarego Clovera. Jesteśmy obok komisariatu na Pershing Square, kierujemy się na wschód. Jest to Metropolitan Avenue, odbił na południe. E, dalej jedziemy na południe, Metropolitan. Jesteśmy na wysokości Unity Station. E, pojazd jedzie z dość dużą prędkością jak na ten model. E, przejeżdża przez chodniki, uważajcie na niego. Jedziemy wzdłuż peronu na wschód, wjechał na tory. Jedziemy na wschód, Washington Street. Przejechał przez tory, wjeżdża na bloki na El Coronie, przynajmniej próbuje. E, właśnie wjechał na, ko na kontenery, jesteśmy na Washington Street. Podejrzany zatrzymał się na kontenerach, e, potrzebne wsparcie na przejazd kolejowy obok Washington Street na El Coronie.
Jednostka John dwadzieścia jeden, jesteśmy na miejscu.
Tom czterdzieści dwa, powtórzcie komunikat.
My blokujemy obydwa wyjazdy już w tym momencie.
Nie, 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 bo on nas taranuje.
Dobra, wyskoczył tyłem.
Zeskoczył.
Aha. E, Tom czterdzieści dwa podejrzany ponownie odjechał, jedzie na południe, odbił na zachód, ponownie na południe.
Tom czterdzieści cztery przyjmujemy P dwa.
Jesteśmy przy wjeździe na lotnisko, dalej ponownie na zachód.
Okej, dziesięć dwadzieścia.
E, Republican Avenue na zachód, w kierunku centrum jedziemy.
Przez lotnisko, przy lotnisku.
Zeskoczył. Wow, wow, wow. Podejrzany jedzie na dwóch kołach, przewróciło mu się auto.
Jest na dachu.
Wylądował na dachu.
Otaczamy go. Uwaga, bo może zacząć uciekać, auto się pali.
Nie, nie, nie pali się, spokojnie.
Traffic crash, podejrzany wydachował. Dobra, mam taser, mam taser.
Tom czterdzieści dwa dziesięć sześćdziesiąt jeden, podejrzany pojazd, fu, ścigany pojazd przewrócił się na dach. Przystępujemy do felony traffic stop.
Pojazd się pali?
Tom czterdzieści dwa neguje.
Nie, nie pali się.
Jest na dachu?
Wow.
Jednak się spalił trochę.
Tom czterdzieści dwa mieliśmy wyciek, pojazd yy, wyleciał w powietrze.
No, trochę.
Tak samo jak i mężczyzna.
Nie wiemy, co z osobą w środku, nie mam pojęcia.
Wezwijcie koronera.